Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Ryba Venryba, a to jest taki krótki odcinek informacyjny dotyczący serii MAPKI OD WIDZÓW. Jak wiecie, jeżeli jesteście moimi widzami od około roku, no to wiecie, że seria MAPKI OD WIDZÓW została zawieszona właśnie około rok temu. Dzisiaj sobie w sumie pomyślałem, że w sumie czemu nie? W sumie zróbmy tą serię z powrotem i jakby ją przywróćmy. Bo też wiem, że wiele osób chciało mi wysłać swoje mapki, ponieważ ta seria była dosyć długą serią na moim kanale. Miała chyba z 11 albo 12 odcinków, także mi się wydaje, że wznowienie tej serii będzie naprawdę fajne. Tak więc oficjalnie wznawiam serię MAPKI OD WIDZÓW, która od teraz na moim kanale będzie się z powrotem pojawiała. Jeżeli będziecie mi chcieli zrobić mapkę, żebym ja ją przeszedł na odcinku i ją ocenił, no to tam wiadomo, możecie zrobić każdy rodzaj mapki. Może to być parkour, może to być labirynt, może to być wiele poziomów różnych pomieszanych, może to być jakaś tam mapka fabularna, może być jakaś tam mapka przygodowa. No ogólnie ogranicza was tylko wasza kreatywność. Jeżeli będziecie chcieli właśnie wysłać taką mapkę, to mapki wysyłacie na tego maila, którego w tym momencie widzicie na ekranie, czyli rybavenryba@gmail.com. Tak pokrótce zasady wysyłania mapek. Mapka musi być na co najmniej 4-5 minut. Jeżeli mapka będzie krótsza, to słabo. Naprawdę fajnie by było, gdyby ta mapka była na chociaż takie 4, 5, 6 minut. Teraz na jaką wersję możecie zrobić mapki? Są dwie wersje, na które możecie zrobić mapki. Na wersję 1.12.2 lub na 1.19. I musicie mnie po prostu poinformować właśnie podczas pisania maila, na jaką wersję jest mapka. Czyli piszecie na przykład maila, hej, to jest moja pierwsza mapka dla ciebie, bla bla bla, wrzucacie mapkę i dopisujecie, na jaką wersję jest ta mapka. A oprócz tego to wszystkie zasady wysyłania mapek także w opisie. Także jeżeli jesteście chętni na zrobienie mi takiej mapki i mi jej wysłanie, no to wpadajcie do opisu, róbcie mapki i ja oczywiście je nagram. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, bo to miał być tylko taki krótki film informacyjny, żeby was poinformować, że wznawiam serię MAPKI OD WIDZÓW i się z wami żegnam. Na razie i cześć!